Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na wielki haul z Action, czyli nasz ulubiony filmik. A do tego jeszcze mam parę rzeczy z D M drogerii, ponieważ zawitałam tam po kalendarz adwentowy. To pokażę Wam na końcu. Zaczniemy sobie od Action, od bardzo ciekawych rzeczy świątecznych, które znalazłam. Między innymi taki zestawik w bardzo dobrej cenie. Wonder Delight się nazywa, taki secik beauty, w którym mamy krem do rąk i taki balsam do ust, więc myślę, że to jest bardzo fajna sprawa i tamte prezenty się pojawiają. Co prawda ja akurat wybrałam się po kalendarz adwentowy, bo obiecałam mojej córeczce taki fioletowy jakiś spa, bo to jest bardzo popularny kalendarz i ona chciała go, ale niestety już go nie ma. Znaczy przynajmniej tam w tej yy, galerii, w której ja byłam, a byłam na Łopuszańskiej. Będę szukać, chociaż już tak wiecie, <laughs> trochę późno na te kalendarze. Do tego mamy takie bombeczki Toblerone. Stwierdziłam, że to jest bardzo fajny dodatek do prezentu i też oczywiście można to zawiesić na choince. Fajnie by wyglądało, jeżeli ktoś jest fanem na przykład Toblerone, taka choinka w bombkach z Toblerone i to też było w super cenie. Były przepiękne bombeczki i w ogóle tych ozdób jest naprawdę teraz no mnóstwo, wiadomo. Wiem, że one się już dawno temu zaczęły, ale nadal jeszcze coś można znaleźć ciekawego. I za około pięć pięćdziesiąt mniej więcej były takie bombeczki, które gdzieś mi tutaj chyba się rozpierzchły, ale zaraz je znajdę. Pączek, cukiereczek, fajny, nie? Naprawdę uważam, że to jest bardzo pomysłowe. I do tego jeszcze tutaj mamy takiego, nie wiem, dziadka, takiego, jakiegoś dziadka Mroza, bo to nie do końca chyba jest dziadek do orzechów, chociaż kto wie. Ale uważam, że takie ozdoby są naprawdę piękne. Tradycyjnie wzięłam dla ptaków takie kokosy. One są bardzo fajne, bo też w dobrej cenie i jak to się skończy, to później można na przykład to uzupełnić jakimś masłem orzechowym z, z orzechami, czy tam z jakimiś dodatkami, z jakimś ziarnem dla ptaków. To jest bardzo często w Action i to kosztuje coś około pięć pięćdziesiąt mniej więcej. Za cztery złote znalazłam takie notesiki, szkicowniki. Też spoko moim zdaniem dla dzieciaków rzecz, czy dla osób, które malują i muszą coś naszkicować, bo najdzie je wena, albo na przykład do prezentu jako dodatek. Wzięłam też taką śniadaniówkę, chciałam inny kolor, ale niestety była tylko jedna w tym rozmiarze, bo są w Action zawsze takie duże, bardzo duże, albo malutkie. Ja mam takie malutkie, różową i zieloną, ale właśnie zależało mi na takiej wielkości, żeby tam, wiecie, coś do tego lunchboxa się zmieściło. I teraz patrzę, że ona tutaj jest taka jakby troszeczkę wadliwa, no ale była ostatnia i może dlatego ją wzięłam.
E, no, także jestem zadowolona z tej śniadaniówki. Do tego mamy kolejną zawieszkę dla ptaków. Oczywiście zdecydowałam się na taki zapach do łazienki. On kosztował, słuchajcie, dwa pięćdziesiąt, więc pomyślałam, że to jest super okazja, żeby spróbować. Jak to pachnie? Zobaczymy. Nie próbowałam tego, nie miałam tego i nie widziałam wcześniej. Ładnie, tak świeżo. Wróciłam sobie nos. E, chciałam zobaczyć, bo nie wiem, czy wy pamiętacie, ale ja ze swojego dzieciństwa właśnie w łazienkach pamiętam te zapachy i później one się tak kończyły i taki jakiś glut zostawał, ale to nadal pachniało, więc liczę, że, że to mi trochę postoi. Jeszcze tutaj miałam jeden, który chciałam też Wam pokazać. Um, Lilia i jaśmin. Może też? Zobaczmy. Też dwa pięćdziesiąt. Mm, bardzo ładnie. Tak trochę pachnie jak te spryskiwacze do pomieszczeń. E, oczywiście standardowo wzięłam podkłady i były X L-ki, więc cieszę się, bo te X L-ki, e, rzeczywiście są takie wygodne dla mnie, bo ja używam ich do, e, świnek morskich, do klatki. E, ale one są chłonne i takie nierwące się, bardzo spoko. Wzięłam dwa rodzaje. Ostatnio jak byłam, e, to nie było tych większych, a ja wzięłam właśnie te większe i mniejsze. Tutaj sobie odłożę, bo coraz mniej miejsca mam. E, to jest też fajna sprawa za czternaście pięćdziesiąt, coś takiego. E, taki dezodorant do kuwety dla kota i ja też w takim miejscu newralgicznym, gdzie moje świneczki się załatwiają, trochę tego dodaję i to jest spoko, bardzo fajnie się sprawdza, bo ja tą klatkę im zmieniam co dwa dni. Mm, wiem, że to jest często dla wielu osób, bo też mi pisaliście na Instagramie, że sprzątacie raz w tygodniu, ale no ja im sprzątam częściej i przez te perfumy sprzątam co trzy dni, <laughs> ale to i tak jest dużo. To Wam polecam serdecznie. dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć Vanish Oxy Action i to jest fajna sprawa na plamy, naprawdę bardzo dobrze działa. Pasty są fajne w Action i ostatnio jak byłam, to Oral-B się nie pojawiała, tym razem wzięłam dwie za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, jakoś tak. Folia, zawsze robię jakiś zapas w Action. Oczywiście ręczniki papierowe, wiadomo, wzięłam trzy sztuki tym razem. Chusteczki też wzięłam pierwszy raz z Action i one kosztowały cztery osiemdziesiąt, więc jak na Action to moim zdaniem nie jest wcale mało. Ja wzięłam dwie sztuki. E, do tego jeszcze plasterki, takie trochę większe, w dobrej cenie, bo coś pięć sześćdziesiąt, coś właśnie około sześciu złotych. Znalazłam także mm, Caribbean Bronze trzydzieści S P F i słuchajcie, to ma tak U V A, U V B i kosztowało coś około siedemnaście pięćdziesiąt, więc moim zdaniem cena bardzo spoko. S P F, ja tego szukam zazwyczaj w faktorach. No i mam tutaj włóczkę, która kosztowała dziesięć złotych. Bardzo duży wybór jest wtedy, jeżeli byście byli zainteresowani, bo tam jest tego najwięcej. No i jeszcze wziąłam takie kobl-, kolby dla moich świneczek.
na tym dziale zwierzęcym. No i tutaj mam już chusteczki i ręcznik papierowy kolejny, więc może już tego Wam nie będę pokazywać, ale jeszcze raz chciałam, żebyście zobaczyli te, bomby, te ozdoby bardziej, to chyba nie bombeczki, tylko ozdoby i myślę, że przy tym szaleństwie świątecznym, który jest dookoła nas, to ta cena jest bardzo przystępna, jeżeli <laughs> chodzi o ozdobę świąteczną, bo widziałam naprawdę ceny różne, przeróżne. No i teraz mamy galerię D M. Ja obiecałam mojej córeczce, że kupię jej kalendarz adwentowy, bo w tym roku nie będę moim dzieciom robiła kalendarzy adwentowych i jedna moja córeczka by chciała kalendarz taki z zabawkami, z konikami, a druga chciała kosmetyczny, ale taki spa, właśnie ten z Action, tylko że niestety nie udało mi się w Action znaleźć tego kalendarza. Weszłam do D M, do drogerii i tam znalazłam kalendarz Balei, słuchajcie, za pięćdziesiąt dziewięć złotych, czy ja Wam dobrze mówię? Gdzie ja mam ten paragon? Już Wam mówię, za ile on. Tak, pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt pięć kosztował. I tutaj jest bardzo dużo um, pielęgnacyjnych rzeczy, czyli jakiś szampon, maseczka, jakaś odżywka i tak dalej, bo nie chciałam jej kupować z makijażem um, kalendarza i myślę, że jest to no, taki fajny pomysł, jeżeli chodzi o kalendarz, no i cena, bo są różne i też weszłam do Sinsaya. Nic nie kupiłam w Sinsayu, ale widziałam kalendarz adwentowy za czterdzieści dziewięć złotych na jakiejś promocji, bo tam była taka pomarańczowa metka. Natomiast no nie wyglądał zachęcająco, bo tam są jakieś beauty blendery, jakaś tam szczotka i tak dalej, więc to już nie do końca. I w tej galerii D M kupiłam sobie rajstopy, też w bardzo dobrej cenie. Jak już mam paragon, to Wam pokażę. Za trzynaście dziewięćdziesiąt pięć. I ja często też w Biedronce kupuję te y, rajstopy albo w Pepco też mają fajne ceny. To są moje ulubione absolutnie zmywaki. Kawałki chleba, nie wiem czy mieliście. W D M-ie one kosztowały pięć osiemdziesiąt pięć i są świetne. Naprawdę, moja mama też jak jest na bazarku, to mi kupuje na takim stoisku z niemiecką chemią, a w D M-ie są w stałym asortymencie. Nie zawsze są, ale tam akurat mi się udało znaleźć. Ludwik, pianka do naczyń, wierzcie lub nie, ale ja tego nie widziałam. Jak to zobaczyłam, to sobie stwierdziłam, nie no ja? Ja to muszę spróbować koniecznie. Max Power, a Ludwika lubię i uważam, że jest taki, no zapomniany, a, a jest bardzo dobry. No i oczywiście moje ukochane plastry do depilacji z Joanny, używam ich namiętnie i właśnie tylko tych używam z aloesem.
Bo są na przykład włosy mocne i tak dalej, ale one nie działają tak dobrze. Tylko te z aloesem moim zdaniem działają właśnie takie, bo są i różowe, i mają trochę inne plastry. Te i żadne inne. I używam ich od lat, no i niestety cena się zmieniła, bo kiedyś pamiętam, że one kosztowały chyba trzy złote, czy tam dwa dziewięćdziesiąt pięć, a teraz kosztowały dziewięć dziewięćdziesiąt pięć, czyli dziesięć złotych i moim zdaniem to jest akurat chyba najwięcej z tych wszystkich drogerii, w których je widziałam, ale musiałam je kupić. Miałam po prostu nóż na gardle, że tak powiem, jeżeli chodzi o plastry, ale w Rossmannie czy w Hebe one są w dobrej cenie, szczególnie jak są jakieś tam promocje z tymi aplikacjami i tak dalej, to tam można mm, taniej kupić. Też widziałam w Carrefourze chyba za siedem złotych, więc dziesięć złotych to jest moim zdaniem dużo na to wszystko, na te plastry. No ale słuchajcie, zobaczymy. Może, może coś się zmieni. Bardzo bym chciała, żeby zmieniła się ta cena, no ale wątpię, bo te inne rodzaje są w promocji często, a te najlepsze rzadko bardzo. Jestem ciekawa tego zestawu, jak to będzie tutaj wyglądało w środku. Nie chcę tego odpakować, bo oczywiście to jest tam dla kogoś na prezent, ale moim zdaniem bardzo fajny pomysł i też były zestawy prezentowe takie świąteczne, na przykład wanienka, czy taki koszyczek, jakiś, jakiś żel pod prysznic, tam balsam. Fajne to nawet, naprawdę fajne. No i te zapachy <laughs> dwa pięćdziesiąt, ale ja z takich rzeczy się najbardziej cieszę. I w sumie byłam przekonana, że ten jaśmin i lilia będą ładniej pachnieć, ale ta świeża bawełna, mam wrażenie, że chyba będzie intensywniejsza i będzie tak fajnie współgrała z łazienkami. No ale w sumie to i tak, i tak są za dwa pięćdziesiąt, więc zobaczymy. No i te tablerony. Ja najbardziej lubię białe, nie wiem, czy wy macie jakieś swoje preferencje, ale ja w ogóle uwielbiam białą czekoladę. No i zaraz tutaj powieszę te kokosy, bo ostatnio też jak byłam w Lidlu, to kupiłam dość sporo um, jedzenia dla ptaków. Bo ja ptaki kocham i tą miłością do ptaków zaraził mnie dziadek i mama. I nie mogę patrzeć, jak one są głodne i też one mi przylatują w lato i śpiewają pięknie, także staram się o nie dbać i zostawiać im tam coś zawsze, wiecie. I mniejszym ptaszkom, większym, no bo te większe czasami płoszą te mniejsze, więc staram się tak to wszystko rozłożyć, żeby było dobrze. O, tak, w ten sposób. No i to byłoby na tyle, kochani. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, że się Wam do czegoś przydał, że coś tam sobie podpatrzyliście. Dajcie znać, co kupujecie w Action, czy jest coś nowego. A jest na pewno, bo ja nie miałam za dużo czasu, bo ja wiecie co, zawsze jak wchodzę do Action, to No, potrzebuję ręczniki, takie sprawunki załatwić, a nie mam czasu, żeby tak sobie pochodzić, zobaczyć te naczynia, bo ja bardzo lubię oglądać filmy z Action na YouTubie, <laughs> więc jak czasami oglądam, to sobie myślę, kurczę, gdzie ona znalazła te rzeczy, ta dziewczyna. A później jak wchodzę, no to nie mam na to czasu. Także ściskam Was bardzo mocno, dziękuję za wszystkie subskrypcje, komentarze, trzymajcie się ciepło i do miłego zobaczenia. Buziaki, pa pa!